Siemanko, witam Was w kolejnym TechNewsie i muszę być z Wami szczery. Powiem Wam szczerze tak, myślałem sobie dzisiaj praktycznie przez cały dzień, miałem taką leniwą niedzielę. Naprawdę obijałem się, nic nie robiłem. Z tyłu głowy tak, tak się tam dobijało. Benek, testy komputera dla widzów musisz zrobić. Um, ale myślę nie, odpocznę sobie. Nie wypuszczę dzisiaj filmu, bo nie muszę wypuszczać filmu codziennie. Ja sobie myślę, ale widzowie, Widzowie, Benek, oni na ciebie liczą. I ja sobie myślę, kurczę, ja też ich lubię. Ja też lubię się z nimi widzieć codziennie. No brakuje mi tego, jak widzę, znaczy świeże komentarze to widzę cały czas, ale pod tym filmem, ten jak wchodzi nowy film i jest ta pierwsza reakcja i wy piszecie, co wam się podoba, co nie, wasze wrażenia, jakby to, co ja widzę i co sobie przeczytam, jakie newsy i potem się z wami nimi dzielę i na koniec widzę ten wasz feedback w komentarzach, gdzie, gdzie opowiadacie, co wy o tym sądzicie i jedni mówią spokojnie, mówię, jakie gówno, z tego nic nie będzie. Kurczę, ja to uwielbiam. Zaczynam, znaczy zaczynam. Jestem od tego uzależniony, dlatego stwierdziłem, że wbijam do was z tym TechNewsem. Jaki będzie, taki będzie, czy będzie późno, <laughs> czy wcześnie, co za różnica. Ważne, że jest, ważne, że się z wami widzę i ważne, że ktoś jutro jadąc do pracy sobie go posłucha, potem napisze komentarz, ktoś inny jeszcze dzisiaj wieczorem, myśląc już o nie, jutro praca, ja też tak myślę, o nie, jutro praca, ale myślę sobie, e, jeszcze teraz ten TechNewsik, o którym sobie pogadamy, a mianowicie nowa wersja R T X trzydzieści pięćdziesiąt. Jak wiecie, bo byliście pewnie na live, jak to nie był, mm, temu teraz mówię. Premiera trzydzieści pięćdziesiąt przyniosła bardzo ambiwalentne uczucia we mnie, ponieważ było kilka modeli w cenie M S R P. Kto kupił, ręka do góry, napiszcie w komentarzu, jak komuś udało się wyrwać tę wersję w okolicy tysiąca pięciuset złotych. I tysiąc pięćset złotych za tą kartę w normalnych czasach to byłoby za dużo. W dzisiejszych czasach bardzo dobra cena. Natomiast musimy cały czas z tyłu głowy pilnować się. Utrzymywać nasze, że tak powiem, ekscytację różnymi cenami kart graficznych troszeczkę w ryzach, bo tak długo już jesteśmy w tym do dupy czasie, że tak powiem. Um, sorry za takie kolokwialne sformułowanie, ale jak to inaczej opisać? Mam mówić złe czasy, och, yy, obniżona dostępność, podwyższone ceny. Nie jest do dupy po prostu i wszyscy o tym doskonale wiemy, po co mamy używać ładnych słów w końcu. Jakby nic nas tutaj nie ogranicza, jeżeli chodzi o wyrażanie swojej szczerej opinii. Więc czasy są do bani i w związku z tymi czasami no te ceny w okolicy tysiąca pięciuset złotych za trzydzieści pięćdziesiąt były w miarę ok. Teraz nadchodzi nowa wersja z tańszym w produkcji rdzeniem G A sto siedem, znanym z mobilnych wersji R T X trzydzieści pięćdziesiąt, no i trzydzieści pięćdziesiąt Ti.
Jakby ta karta od początku były takie podejrzenia, zanim zaczęły wypływać wiadomości o tym, że karta obsługuje rdzeń G A sto sześć, czyli tak naprawdę ten sam, który w trzydzieści sześćdziesiąt praktycznie obcięty, no może nie o połowę, ale o pięćdziesiąt procent, ale jednocześnie to jest duży kawałek krzemu, drogi w wyprodukowaniu i jeżeli mamy odpad, który możemy zastosować, to jest spoko, ale jeżeli musimy specjalnie moduły, specjalnie kawałek krzemu produkować do jakiejś wersji karty graficznej, która teoretycznie jest niżej pozycjonowana, no to nam ta produkcja wychodzi drożej i koniec końców dla klientów kończy się to drożej, potem jeszcze do tego dobierają się skalperzy i już w ogóle albo sklepy nieszanujące się, jeżeli chodzi o wycenę. I później cena ląduje w okolicy dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta za kartę, za którą nie powinno się płacić więcej niż dwa tysiące złotych, bo absolutnie się nie powinno. Jeszcze będąc w tym wątku trzydzieści pięćdziesiąt, <laughs> przepraszam za ten off-top, ale on jest istotny. Wielu z Was zaraz po premierze pytało mnie, za dwa dwieście warto? Mówiłem, nie warto. I faktycznie nie było za bardzo warto. Jak wiecie, ja polowałem dla brata na trzydzieści pięćdziesiąt, w efekcie się nie udało, ale y, dosłownie dwa czy trzy dni później udało się bratu wyrwać dwadzieścia sześćdziesiąt za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Była jakaś tam promka na X-komie i ona w jeden dzień nie weszła, ja ją nawet wrzucałem na Instagrama na story, więc jak ktoś coś chce być na bieżąco, to tam macie na, dol, na dole Instagrama, możecie zostawić followka, tam jak będą naprawdę fajne oferty, fajne oferty jak na dzisiejsze czasy, pamiętajmy, bo miejmy cały czas z tyłu głowy, że normalnie te oferty nie byłyby fajne, ale żyjemy w takich czasach, gdzie są. Tylko że nie należy się przyzwyczajać do tego, godzić się z taką myślą, że wycena dwadzieścia sześćdziesiąt dwa lata po premierze na poziomie dwa tysiące złotych to jest fajna cena. Nie! Trzeba mieć z tyłu głowy, że okej, na dzisiejsze czasy robię deal, ale ogólnie ta cena jest do bani i to musimy mieć z tyłu głowy, składając teraz komputery. Ja staram się o tym nie zapominać, bo zacząłem zauważać już takie powoli tendencje takiego pogodzenia się z tym wszystkim. Niektórzy to pogodzenie mm, przejawiają taką frustracją, gdzie mówią, o, już lepiej nie będzie, panie, nie będzie nigdy tanich kart, zawsze będą drogie. Wszyscy umrzemy. Inni mówią, nie, okej, w sumie trzydzieści sześćdziesiąt za trzy tysiące, panie, okazja życia, bierę trzy i potem sprzedam ze dwie za trzy dwieście, trzy trzysta, coś tam zarobię. No, różne są te stopnie pogodzenia. Nie gódźmy się z tym. Jak ktoś musi złożyć kompa, to wiadomo, są takie ceny, które są lepsze, są takie, które są gorsze, ale generalnie całej reszcie zalecam wstrzemięźliwość zakupową, ale jakby staram się trafiać do jednych i do drugich, bo zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy mają komfort posiadania choćby serii tysiąc, nawet serii dziewięćset, nawet jakichś starszych kart nie wiem, sześćset sześćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt, okej. Mają te karty, te karty im działają, pograją w każdą grę, którą chcą i okej, niektórzy mogą to przeżyć na dziesięć siedemdziesiąt, dziesięć sześćdziesiąt, dziesięć osiemdziesiąt, dwadzieścia sześćdziesiąt, dwadzieścia siedemdziesiąt. Ci to się w ogóle nie odzywają, bo są zadowoleni, bo to jest naprawdę fajne, są karty, jeszcze jak je kupili w dniu premiery dwa czy trzy lata temu, to w ogóle są z tego usatysfakcjonowani, ale niektórzy muszą poskładać teraz kompa, no i jakby takim ludziom mówię, czy coś warto teraz kupić, czy nie warto, bo ogólnie w ogóle nie warto teraz kupować, znaczy nie warto, nie opłaca się. Czy warto? No to to już jest zupełnie inna sprawa. Jest takie filozoficzne pojęcie, że czy z ekonomicznego punktu widzenia opłaca się kupić samochód za sto tysięcy złotych, za dwieście, za trzysta? No nie opłaca się, bo jakby zaraz po wyjeździe z salonu on traci na wartości, potem jeszcze mocniej traci na wartości, nigdy na nim nie zarobimy, no chyba że kupimy jakieś klasy i tak dalej. Są takie przypadki, gdzie faktycznie edycje kolekcjonerskie może, ale to są wyjątki, nie? I czy to się opłaca? Nie opłaca się, ale czy warto? Oczywiście, że warto, bo spełniamy swoje jakieś cele, marzenia i tak dalej. I podobnie jest ze składaniem komputerów w dzisiejszych czasach. Czy się opłaca? Absolutnie się nie opłaca, ale czy warto? Często bardzo warto, bo będziemy spełniać się grając w gry i to nam przyniesie radość i zapomnimy o tym, że przepłaciliśmy. No więc wracając do tematu tego odcinka, bo praktycznie już większość odcinka za nami, a gadka zeszła na różnych pierdach, ale widzicie, jak to jest, jak ja się z wami spotykam, lubię sobie do was porozmawiać. Wy jesteście moimi ludźmi i, i fajnie porozmawiać do swoich widzów i później przeczytać, gdzie wy pooglądacie to i, i odpowiecie mi w komentarzach. <laughs> Benek, pieprzysz głupoty, chłopie. Rozpędź się, walnij sobie baranka w ścianę, to może zaczniesz myśleć, a inni powiedzą, propsuję cię gościu, też tak myślę. I to jest świetne, dlatego tak do was gadam, bo po prostu to bardzo lubię. I, i bardzo później lubię czytać te wasze reakcje. Te negatywne, te pozytywne, oczywiście jak są negatywne, niemerytoryczne, tych akurat nie lubię, ale merytoryczne są najczęściej, bo mam najlepszych widzów. Dobra, wróćmy do tej trzydzieści pięćdziesiąt, żeby nią zamknąć ten temat. Na rdzeniu G A sto siedem, jak już Wam mówiłem, który jest mniejszy od G A sto sześć, więc będzie tańszy w produkcji. Tutaj mamy projekt P C B na właśnie wideokarcie i wygląda na to, taka, ta, tutaj też w specyfikacji już wyciekło, że będzie miała niższe T D P. sto trzydzieści T D P ma zwykła trzydzieści pięćdziesiąt, a ta ma mieć sto piętnaście, więc prawdopodobnie właśnie takie mini T X-owe konstrukcje karty graficznej, bo tak też się na nie mówi zwyczajowo, powstaną. I być może będą też tańsze. Być może ta wersja, chociaż tutaj mamy, że otrzyma osiem gigabajtów G D D R sześć, no i generalnie liczba rdzeni C U D A, R T, tensorów, to wszystko będzie na takim samym poziomie. Generalnie wydajność powinna być ta sama. Pewnie obniżone zegary, więc ta wydajność nieznacznie się będzie różnić, ale jest szansa, że jak te karty wejdą, będą w takich właśnie cenach tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset złotych. I w tym upatruję swoje największe nadzieje, jeżeli chodzi o te karty, o tej takiej sensownej wycenie, że no, czy to jest sensowna wycena? Oczywiście, że nie jest w ogólnym rozrachunku, ale jak na dzisiejsze czasy, no to byłaby fajna karta. Jeżeli te karty by się pojawiły w cenie tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset złotych, ja taką kartę kupuję i składam dla Was kompa na tej karcie. Zresztą jak mówiłem, mm, w odcinku, gdzie pokazywałem Wam nową obudowę pod komputer dla Was, tą, która stoi tutaj za monitorem, mówiłem, że ciekawe, co by zrobić tutaj ze starą obudową. E, mam i trójkę dziesięć sto, jakby jakiegoś mini I T X-a zakupić i do tego taką drobną kartę graficzną, byłby fajny komputer dla Was. Naprawdę z chęcią bym taki złożył, z chęcią bym zainwestował w taki komputer, bo troszeczkę podoba mi się ten vibe mister Beasta, że warto, warto się dzielić. Czasami nawet jak się do tego dzielenia dopłaca, to po prostu satysfakcja, która jest czerpana przeze mnie z, z budowy tego kanału, jest, jest często większa niż zainwestowane pieniądze. Więc zostawcie suba od razu. Może mogę Was poprosić, zostawcie tutaj suba pod tym kanałem. Więc liczymy na to, że te karty będą w dobrych cenach, żeby jakiś komputer dla Was na tej karcie graficznej powstał. No i też to mogą być bardzo ciekawe konstrukcje, właśnie jednowiatrakowe, nie grzejące się, to mogłoby naprawdę ciekawie wyglądać, ale jednak wiecie, no to już, to już Wam niejednokrotnie mówiłem, że dzisiaj nas ta wydajność, taka minimalna e, różnica wydajności pomiędzy poszczególnymi wersjami, czy jakby kultura pracy, jakość wykonania, nas to wali. My chcemy dobrych pieniędzy za karty graficzne. Po prostu, po prostu chcemy zapłacić, no, no uczciwą cenę to ciężko powiedzieć, bo to mimo wszystko nie będą uczciwe ceny jeszcze przez jakiś czas, ale mogą zacząć już dążyć do coraz lepszych. Zresztą widać tą tendencję, że te ceny opadają. Wolniej, szybciej, są różne promocje, ale mimo wszystko opadają i oby ta tendencja się utrzymała, bo nieważne jak szybka ona jest, ważne, że jest spadkowa i oby się ona utrzymała i wtedy moje przewidywania, że w wakacje będzie taniej, się sprawdzą. A tego bym bardzo, bardzo chciał, bo lubię się nie mylić. Jakby mylenie się rzecz ludzka i to też z pokorą przyjmuję, umiem się przyznać do błędu, ale jednak lubię się nie mylić, a kilka razy, znaczną część razy już się nie myliłem. Wiadomo, ludzie zawsze wytkną błędy, Ale jakoś, jakoś nikt nie przychodzi, nie propsuje. Uuu, technokrata, miałeś rację. Znaczy widzowie przychodzą, widzowie przychodzą, dużo widzów przychodzi, dużo widzów w wiadomościach prywatnych do mnie uderzała. Wtedy pamiętam, jak rok temu na wakacjach kupili trzydzieści siedemdziesiąt Ti za trzy i pół koła, nie przeczekali tak jak ja sam przeczekałem i później pisali we wrześniu, w październiku, technokrata kupiłem, a teraz dwa razy wyższa cena, dzięki byku. No więc mam nadzieję, że tak samo będzie w tym roku, no i czekam na te karty w dobrej cenie, tą konkretną wersję, no bo tak jak mówię, G A sto siedem to mniejszy i teoretycznie tańszy rdzeń w wykonaniu. Ten rdzeń już jest produkowany, bo jest produkowany do układów mobilnych, których jest dość dużo i może zostać tutaj wykorzystany, więc to też nie jest tak, że tych rdzeni teraz musi być dużo naprodukowane. One już prawdopodobnie są dostępne, więc może być całkiem ciekawie. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję standardowo. Jak obejrzeliście do końca i macie ochotę napisać, napiszcie w komentarzu Technokracja, będę za to bardzo wdzięczny. Dzisiaj Wam dziękuję, widzimy się jutro w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że już jutro będę mógł Wam pierwsze testy tam za ekranem jednostki dla Was udostępnić. Jeżeli ktoś się zastanawia, kiedy wyniki konkursu, to z tego co się orientuję, konkurs trwa do końca tego tygodnia, potem potrzebuję około tygodnia. <laughs> Mam nadzieję, że w tydzień mi wystarczy na przeczytanie wszystkich Waszych komentarzy pod filmikiem konkursowym. Jest ich tam już ponad tysiąc, więc mam nadzieję, że przeczytam wszystkie w tydzień, wybiorę ten najlepszy, potem zweryfikuję to z tym, czy każdy z tych, kto napisał komentarz, zaobserwował na Instagramie, polubił na Facebooku, oczywiście jest subskrybentem, no i wtedy będę już ogłaszał wyniki. E, lekko obsuwa, no ale to przez brak obudowy praktycznie o tydzień obsunęło to wszystko, bo wyniki miały być pod koniec, tak teraz miały być w piątek, miał być koniec konkursu i miałem nadzieję, że wyniki uda mi się dostarczyć w tym nadchodzącym tygodniu. Teraz wiem, że to wszystko o tydzień się przesunie, więc za to obsuwę Was przepraszam, ale to oznacza jeszcze tydzień szansy dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli wziąć udziału w konkursie, więc dzięki za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie, albo raczej nocy, dnia, wieczoru, bo prawdopodobnie już bardziej bliżej nocy zostanie wypuszczony ten film. A widzimy się jutro w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!